Cześć! W tym wideo chcę Tobie pokazać nasz teren wsparcia. Zaloguj się na account.shopware.com i użyj nawigacji, aby wybrać teren handlowy i support. Ogólne wsparcie zależy od wybranej licencji i subskrypcji. Istnieją różne sposoby, żeby się skontaktować z nami i różne czasy reakcyjne. Na przykład istnieje subskrypcja diamentowa, w której masz możliwość skorzystać w wsparciu naszych programistów. Z tej subskrypcji można tylko skorzystać w edycji Enterprise. Aby skontaktować się z naszym normalnym supportem, wystarczy użyć zakładki po prawej stronie i wybrać sklep, do którego należą Twoje pytania. Jeśli jest wybrana subskrypcja złota, zobaczysz nasz numer telefonu i godziny wsparcia poniżej swojej domeny, aby skontaktować się z nami bezpośrednio. Ponieważ ja tylko mam srebrną subskrypcję, muszę przejść do następnego kroku. Na następnej stronie trzeba wybrać, czy się ma pytania dotyczące wsparcia Shopware lub wtyczek. Jeśli wybierzesz wtyczkę, automatycznie zostaniesz przekierowany do dewelopera. Przechodząc do następnego kroku, musisz wybrać sposób wsparcia. W zależności od subskrypcji będziesz miał możliwość wyboru między obsługą e-mailową lub telefonu. Poniżej znajdziesz informacje dotyczące wybranego supportu, takie jak godziny wsparcia, czas reakcji i opłaty serwisowe. Jeśli masz subskrypcję diamentową, masz również możliwość zużywania wsparcia w trybie pilnym. Na przykład jak Twój sklep przestanie działać i nie możesz złożyć zamówienia. W tym przypadku możesz się skontaktować z naszymi ekspertami 24 godzin 7 dni w tygodniu. Jeśli wybierzesz obsługę e-mailową, musisz opisać swój problem w następnym kroku. Skontaktujemy się z Tobą jak najszybciej w ciągu czasie reakcyjnym. Po zamknięciu tego okna znajdziesz przegląd swoich biletów. Zobaczysz wszystkie bilety podzielone na problemy dotyczące oprogramowania sklepu i obsługi wtyczek. Także możesz sprawdzić aktualny status. Dziękuję za obejrzenie naszego Shopware 6 Onboarding i mam nadzieję, że poczujesz się komfortowo w naszym nowym otoczeniu. Jeśli pozostaną pytania, skontaktuj się z nami.